Nabór do Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia imienia Krzysztofa Pendereckiego w Dębicy trwa. Zostały jeszcze wolne miejsca na instrumenty dęte blaszane. Do wyboru trąbka, puzon oraz waltornia. Każdy, kto chce rozpocząć przygodę z wybranym instrumentem w roku szkolnym dwa tysiące dwudziestym dwa tysiące dwudziestym pierwszym, poszukiwany.
Serdecznie zapraszamy kandydatów do naszej szkoły. Rekrutacja odbywa się w mocnym reżimie sanitarnym. Każdy rodzic i dziecko przychodzą na określoną godzinę, także dla każdego kandydata mamy co najmniej piętnaście dwadzieścia minut. Mamy kadrę już liczącą pięćdziesięciu nauczycieli, uczniów trzystu dwudziestu pięciu, także jesteśmy dużą szkołą. Tak jak wspomniałam, sercem każdej szkoły są oczywiście uczniowie i pomimo, że było zdalne nauczanie, które u nas przebiegło, uważam, bardzo dobrze, bardzo sprawnie, wszyscy nauczyciele naprawdę cudownie pracowali z uczniami, przesyłali swoje nagrania na różne konkursy. Byli uczniowie w Serbii. Ich nagrania zostały wysłane. Tam duet pani Lubow Pendereckiej zdobył pierwsze miejsce. Był to Krzysztof Kucharski i Wiktoria Andreasik oraz uczennica pani Heleny Lis, Angelika Skrzypek, która w kategorii instrumentalistów zdobyła pierwsze miejsce. Teraz przymierzają się pianiści do konkursu online. Za moment będą nagrywać niektórzy z domów, niektórzy w szkole muzycznej.
Rekrutacja prowadzona jest dla dzieci i młodzieży w dwóch grupach wiekowych: sześć dziewięć lat do pierwszej klasy na cykl sześcioletni oraz dziesięć szesnaście lat do pierwszej klasy na czteroletni cykl. Nauka w Państwowej Szkole Muzycznej pierwszego stopnia imienia Krzysztofa Pendereckiego w Dębicy jest bezpłatna.